Łatwo opowiedzieć, pani Bovary to ja, ale co to znaczy tak naprawdę bycie sobą? W tych wszystkich bajkach, którymi się karmimy, o rycerzu na białym koniu, o tym, że jeśli tylko będziemy grzeczne i będziemy wychowywały dzieci, troszczyły się o swoją rodzinę i rezygnowały ze swoich marzeń, to wszystko będzie dobrze. No cóż, po tych wszystkich bajkach możemy czuć się nieco zawiedzione. I podobnie jak bohaterka powieści, będziemy patrzyły w lustro i szukały w nich siebie. A potem, kiedy spojrzymy przez okno, okaże się, że to, co wymyśliłyśmy sobie, nie ma zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością. Pozostaje tęsknota i szukanie, bardzo często po omacku, desperacko, która z nas nie miała kiedyś takiej chęci, aby po prostu wyjść z domu, trzasnąć drzwiami i nigdy nie wrócić. A co dalej? Nie wiadomo. Ta frustracja, ale też poczucie niekompatybilności, nieprzystosowania do tego, jakimi są realia, które nas otaczają. To wszystko sprawia, że gdzieś ta tęsknota w głębi jest dojmująca. I nie tylko na takim psychologicznym poziomie, ale również, bo ja wiem, aspiracji, jakichś marzeń, często oczywiście z dzieciństwa, w wyniku socjalizacji, skierowanych tylko na pracę opiekuńczą i romantyczną miłość, która, jak wiemy, niekoniecznie istnieje. Te współczesne madame może idą teraz w strajku kobiet, a może właśnie zamykają okna, jak tylko słyszą feministyczne hasła na ulicy, bo nie chcą tego słyszeć, bo nie chcą, żeby cokolwiek burzyło ich świat, który nie jest wcale taki, jakim by chciały, żeby był.